Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku opowiem wam o moich pamiętnych datach. Jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nadchodzącym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku opowiem wam o moich pamiętnych datach. Także zapraszam was do oglądania. Więc tak, zacznijmy może sobie od 1 września 2018 roku i w tym dniu zmieniłem szkołę, bo przez 3 lata uczyłem się w gimnazjum, a teraz się uczę w zawodówce już czwarty rok. I od tamtego czasu uczę się właśnie w tej zawodówce. Na poprzednie 3 lata byłem na profilu hotelarz, a teraz jestem na profilu kucharz. 5 października 2018 roku poznałem pierwszą moją dziewczynę o imieniu Magda. Tak. I byłem z nią przez 2 lata i kilka miesięcy. No i moim zdaniem było nawet fajną dziewczyną, pogodną, wesołą i taką, no wiecie, tylko że pod koniec tego, co się teraz u mnie dzieje, to nie jest nie za ciekawie, ale myślę, że tą datę zapamiętam sobie do końca moich dni. 25 lipca 2019 roku. Założenie kanału na YouTubie. Tak jest. Założyłem ten kanał na YouTubie, drugi mój. I dla was nagrywam. Poświęcam się w 100%. Oddaję serce dla mojego kanału tego. Nie wyobrażam sobie życia bez nagrywania dla was, bo nagrywanie to jest moja pasja. <laughs> 10 marca 2000... Nie, przepraszam. 5 października 2019 roku. Rocznica związku. Tak. Byłem już rok ze swoją dziewczyną i pamiętam tą datę jak dziś. Oj, pamiętam. 10 marca 2020 roku. Początek koronawirusa. Dokładnie tak. W Polsce był koronawirus właśnie w tym dniu. Zapamiętałem sobie tą datę i nie wyobrażam sobie dnia bez tej daty, bo akurat to był dzień wtorek, kiedy miałem praktyki. 25 lipca 2020 roku, rocznica kanału na YouTubie. Zresztą film jest na kanale, także super. No i to tu dużo mówić. Miałem swoją rocznicę na YouTubie i tyle. 5 października 2020. 2 lata związku. Dokładnie tak. Tak jak już mówiłem wcześniej wam, że 2 lata i kilka miesięcy byłem z moją byłą dziewczyną Magdą. 15 października 2020 roku. Spotkanie z przyjaciółką po roku niewidzenia się, bo nie będę mówić, gdzie ona była i w ogóle, bo to jest dla mnie okropny temat i w ogóle za nią bardzo tęskniłem wtedy. Pamiętam, że przez rok. I nastał dzień, że 15 października właśnie się z nią widziałem po raz pierwszy. I tą datę sobie zapamiętam też do końca mojego życia. 19 marca 2021 roku. Moje 19 urodziny. Tak, to było pamiętne. Pamiętne moje urodzinki. Wtedy nie powiem, jaki byłem, ale mogę tyle powiedzieć, że na moich urodzinach było grubo. <laughs> Oj, było grubo. 28 maj 2021 roku. Nowy związek, tak. Po odejściu z byłą dziewczyną postanowiłem sobie, że pora znaleźć sobie inną dziewczynę i właśnie w tym dniu, czyli 28 maja, poznałem nową dziewczynę, z którą byłem aż 8 miesięcy.
Także no. 7 lipca 2021 roku. Niestety strata przyjaciółki, bo jakby moja była dziewczyna, Magda, była też moją przyjaciółką, bo bardzo mi dużo pomagała w życiu, czy to w szkole, czy to w lekcjach i niestety ją w tym dniu straciłem przez moją głupotę, przez wybranie innej dziewczyny, no. Niestety. 25 lipca 2021 roku. 2 lata kanału na YouTubie. Dokładnie tak. Przez 2 lata dla was nagrywam i nie zamierzam tego sobie odpuszczać, bo jak już mówiłem wcześniej, nagrywanie jest moją pasją. 4 października 2021 roku. Strata przyjaciela. Niestety straciłem przyjaciela najlepszego, zresztą jest film na kanale, na moim kanale oczywiście. No i powiem tak, że było mi ciężko po stracie, bo a zresztą wolę do tego nie wracać, bo aż mi się ciężko robi. 21 stycznia 2022 roku odzyskałem przyjaciela. Tak. Odzyskałem przyjaciela po stracie. No i co tu dużo mówić, po prostu go odzyskałem. 9 luty 2022 roku. Ponowna strata przyjaciela. Niestety ponownie go straciłem i to już tak na zawsze nie ma mnie i jego, także no. Jesteśmy tak jakby wrogami teraz dla siebie. 27 lutego 2022 roku. Strata dziewczyny. Niestety straciłem dziewczynę przez własną też głupotę. A zresztą są dwa filmy na kanale. Vlogi życiowe, także no, niestety, ale musiałem. I straciłem ją na zawsze. Niestety. 22 marca 2022 roku. 20 urodziny. Tak, na mojej 20 się świetnie bawiłem. I co tu dużo mówić, bo po prostu były moje urodziny.
9 maj 2022 roku. Odzyskałem przyjaciół. Tak, jeszcze z tego będzie film na kanale. Także super będzie naprawdę, bo już byłem w takim dołku, że masakra. <laughs> Nie mając przyjaciół. No. 25 lipca 2022 roku. 3 lata kanału na YouTube. Tak, w tym roku będzie 3 lata, odkąd dla was nagrywam na YouTubie. I jak już mówiłem wcześniej, nie zamierzam tego kończyć, bo jak już mówiłem, nagrywanie to jest moja pasja. Także w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka na moim kanale. Na razie.